Cześć! Jestem Tosia i opowiem Ci trochę o kościele świętego Michała Archanioła w Katowicach. Drewniany kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła miał być pierwszym obiektem planowanego wówczas skansenu, który jednak ostatecznie nie powstał. Drewniany kościółek stojący w najwyższym punkcie Parku Kościuszki to budowla wzniesiona na początku XVI wieku. Została jednak przeniesiona w to miejsce 1938 roku z Syryni. Jest to najstarszy zabytek architektury na terenie Katowic. Posiada raczej cechy kaplicy, ale różni się swoją formą od większości tego typu budowli na Górnym Śląsku. W latach 80. był on także nieformalnym miejscem spotkań opozycjonistów, którzy zbierali się tu dla uczczenia pamięci górników zabitych 16 grudnia 1981 roku przez milicję w kopalni Wujek. W latach 90. doszło do kilku prób podpalenia obiektu, na szczęście nieskutecznych. Obecnie kościół stanowi ulubione miejsce zawierania ślubów. Obok świątyni znajduje się lapidarium z nagrobkami, kamieniem granicznym oraz tablicą ku czci powstańców śląskich. Jest to drewniany, jednonawowy kościół, którego ściany mają konstrukcję wieńcową. Do prostokątnej nawy od wschodu przylega węższe, również prostokątne prezbiterium, natomiast od zachodu niewielka prostokątna kruchta. Kościół nie posiada wieży, za to nakryty jest stromym, dwuspadowym dachem, krytym gontem. Ze smukłą wieżyczką z sygnaturki na kalenicy, a otoczony jest sobotami. We wnętrzu kościoła znajduje się korpus XVII-wiecznej drewnianej ambony i od 1970 roku drewniana rzeźba Matki Boskiej z Dzieciątkiem. Późnogotycka z początku XVI wieku, przeniesiona z Dębieńska. W kruchcie znajduje się XV-wieczna kropielnica z kamienia i drewniana skrzynia z okuciami z XVIII-XIX wieku. Kościół i dzwonnica otoczone są drewnianym ogrodzeniem i trzema bramami. Wolno stojąca dzwonnica pochodzi z 1679 roku. Warto wspomnieć, że nad głównym ołtarzem znajduje się kopia franciszkańskiego krzyża z San Damiano.
Kościół leży na szlaku architektury drewnianej województwa śląskiego, a obiekt od 1997 znajduje się pod opieką Muzeum Historii Katowic.